Choćbyśmy byli najbardziej genialni, to jednak mamy ograniczone i patrzenie, i rozumienie, i decydowanie. Dlatego ważne jest, żebyśmy jakby powierzali wszystko, co przeżywamy na co dzień, opatrzności woli Bożej, mówiąc: bądź wola Twoja, Jezu, przymnóż nam wiary. Panie, spraw, abym we wszystkim Tobie zaufał. I to jest wielkość człowieka. I to czytanie, które jest jako drugie pośrodku między pierwszym Ewangelią, fragment listu apostoła Pawła, drugi, drugiego listu apostoła Pawła do Tymoteusza. Tymoteusz jest wychowankiem apostoła Pawła, a więc kimś, kogo Paweł szczególnie szanuje, miłuje, ma do niego ogromne zaufanie. Przygotował go do kapłaństwa, potem wyświęcił na biskupa, osadził go na stolicy w Efezie. I teraz Paweł ma już świadomość, że dni jego dobiegają końca i pisze ten list z taką serdeczną prośbą, aby Paweł kierował się najbardziej szlachetnymi, aby Tymoteusz kierował się najbardziej szlachetnymi pobudkami, których został nauczony przez samego apostoła. Nie tylko, żeby w jego życiu to było ważne, ale żeby on potem stał się wzorem, przewodnikiem dla tych wszystkich, którzy, do których jest posłany. I teraz, drodzy jubilaci, na tym polega wielkość społeczeństwa, wielkość następnych pokoleń, jeśli na swojej drodze otrzymują odpowiednie wzorce. Dzisiaj jesteście świeżo po misjach, przeżywacie jubileusz, cieszycie się, powiedziałbym, takim nowym spojrzeniem na wartości wiary, miłości, jedności, tej bliskości z Panem Bogiem. To wiedzcie, że to jest to, co jest najcenniejsze i pragniecie, żebyście przekazali te wartości następnym pokoleniom.
Jeśli za jakiś czas ta wspólnota stanie do obchodów na przykład pięćset pięćdziesięciolecia czy sześćsetlecia, to jeśli ona stanie wielka, piękna, mocna, to wszyscy będą mogli powiedzieć, to zawdzięczamy tym, których mieliśmy jako przewodników na naszej drodze. I tak samo patrzymy na dzieje ojczyzny, na dzieje świata. Jeśli będziemy budować swą społeczność i swoje dzieje na fundamencie wiary, miłości i nadziei, to będziemy zbierać piękne owoce.